Chodź, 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 usiądź na kolanka. Chodź, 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 pokażę ci baranka.
Doprawdy wzrusza mnie wasza troska, ale na ten dzień czekałem od dawna. Pozwólcie, że przeżyję go tak, jak sobie zaplanowałem. O, zdaje się, że jest już mój przewodnik.
Uszanowanie.
A, ha, ha, witaj, witaj, biały wilku. Widziałeś ogłoszenie, prawda? A co ja plotę? Skoro tu jesteś, to na pewno widziałeś. Pozwól, że się przedstawię. Hrabia Beledal. Jestem wielbicielem twoich dokonań.
Miło mi. Wiedźmini nieczęsto to słyszą.
Ależ panie hrabio, chce pan iść tylko z Wiedźminem? Ja rozumiem, że to chłop nas chwał, ale cała ta wyprawa to zbędne ryzyko, a decyzja, żeby nas ze sobą nie zabrać, to już z całym szacunkiem jest absurd.
Nie przesadzaj, Wilmarze, może nie umrę, jeśli przez pół dnia nie będzie koło mnie kogoś, kto będzie mi podcierać tyłek. Wybacz te lamenty moich strażników, Wiedźminie. Pozwól, że przejdę do rzeczy. Jak zapewne wiesz już z ogłoszenia, mam dla ciebie dość nietypową propozycję. Widzisz, Wiedźminie, jestem wielkim miłośnikiem dzikiej przyrody, a w Toussaint żyje kilka gatunków niespotykanych nigdzie indziej. Chciałbym, żebyś towarzyszył mi w wyprawie, która je uwieczni.
<clears throat>
A i oczywiście, żebyś mnie bronił, gdyby coś poszło nie tak. <laughs> Bo moi dzielni obrońcy doniosą żonie, że o siebie nie dbam, jeśli choćby się zadrapie. A wtedy sam rozumiesz, marny mój los.
Zanim się zgodzę, chciałbym poznać kilka szczegółów. Dokąd idziemy, co dokładnie miałbym robić.
Z grubsza podziwiać tutejszą faunę i florę. A mnie może przy okazji uda się coś uwiecznić.
Uwiecznić?
No, widzisz, mam tu taki przyrząd parestisomach, który jest w stanie <clears throat> uchwycić obraz.
Zaraz, zaraz, co takiego?
To taki jakby przenośny megaskop. Chwyta zdarzenia i zmienia je w iluzję, na podstawie której maluje później obrazy.
Czyli chcesz, żebym z tobą poszedł, oglądał zwierzęta i kwiatki i...
Tak, tak, mniej więcej do tego się to sprowadza. Tyle, że wcześniej musisz ustalić, gdzie dokładnie są stworzenia, które chcę uchwycić. No, bo ja niestety wiem tylko w przybliżeniu, gdzie mogą znajdować się ich siedliska. No, a gdyby coś poszło nie tak, to będziemy mieć w zanadrzu twój miecz. To jak? Zgadzasz się?
To dość nietypowe zlecenie.
Tak, zdaję sobie sprawę. Dlatego honorarium będzie odpowiednio wysokie.
Więc rozumiem, że się nie obrazisz, jeśli poproszę, żebyśmy najpierw ustalili jego wysokość.
Ależ skąd? Proszę, powiedz. Ile sobie życzysz? Świetnie! Umowa stoi.
To nie wygląda na trudne zadanie. Chętnie zrobię dla odmiany coś przyjemnego.
Świetnie! W takim razie proszę, weź tę mapę. Przed przyjazdem wysłałem prośbę do kilku tutejszych myśliwych, żeby zlokalizowali siedliska interesujących mnie gatunków. Zaznaczyli je na mapie.
Dobra robota. To powinno trochę skrócić czas tropienia. Ruszamy?
Tak, chodźmy. Będę miał teraz idealne światło.
Skoro ja mam mapę, to pozwól, że poprowadzę. Nie wolałeś wyruszyć na tę wyprawę ze swoją świtą?
Ach, takie wyrwanie się spod skrzydeł ochrony to dla mnie jak wybawienie, wierz mi. Zależy mi na podziwianiu zwierząt i uwiecznianiu, a nie zabijaniu ich.
A co jeśli zaatakują?
No to wówczas nie będzie wyjścia. Ostatecznie nie chcemy stać się ich obiadem, prawda? Ale dopóki są spokojne, my też ich nie prowokujmy. Zależy mi na tym.
Według twojej mapy pantery powinny być gdzieś niedaleko. Trzymaj się blisko.
Coś słyszałem, jakiś
I miej oczy szeroko otwarte, ale brzmiało mi to bardziej na niedźwiedzia.
O, akurat na spotkanie z niedźwiedziem nie mam najmniejszej ochoty. Zabierajmy się stąd.
Słyszysz? To pantery.
Szczerze mówiąc, nie. No ale twoje zmysły są zapewne bardziej wyczulone, więc ufam.
Cholerni kłusownicy. Pewnie zastawili sidła na niedźwiedzie, a złapała się pantera.
Małe kręci się obok. Pomożesz jego matce?
Spróbuję, ale najpierw ją uspokoję, bo inaczej się na nas rzuci.
Świetnie. Ujęcie. A mawiają, że wiedźmini są bez serca. Ten obraz zada temu dwa.
Parę Tisomach zdenerwował zwierzęta. Lepiej się stąd wynośmy.
Nienawidzę kłusownictwa. Cieszę się, że podzielasz moją miłość do zwierząt.
Jak na człowieka z miasta, masz bardzo szerokie zainteresowania.
O, prawda, rzeczywiście jest ich sporo. Wina, przyroda, malarstwo. Wyobrażam sobie, że wiedźmińskie życie jest z całym szacunkiem trochę bardziej monotonne.
Prawda, ale nigdy nudne.
Ja tam nie wyobrażam sobie, żebym miał w kółko zadawać się z tymi samymi istotami.
Masz żonę?
Mama, co to ma do rzeczy?
Nic. Tak, tylko pytam. Cii, słyszysz je?
Te skolopę...
Skolopendromorfy. Drążą tunele pod ziemią. Towarzyszy temu zawsze charakterystyczny dźwięk. Po nim je wytropimy. Tu dźwięk jest bardzo wyraźny. Musimy być blisko gniazda. Jesteśmy.
Stąd raczej nie uda mi się złapać dobrego ujęcia.
Poczekaj. Znajdziemy ci bezpieczne miejsce. Ostrożnie stawiaj stopy. Skolopendromorfy są bardzo wrażliwe na dźwięki i drgania.
Zaraz, zaraz pójdziesz.
Łatwo je obudzić i rozdrażnić.
Mieliśmy najpierw znaleźć dla mnie jakieś bezpieczne miejsce. Niech to szlag. Widzę, że nie mogę na ciebie liczyć. Doskonały dzień. Mam chciała. Zostawmy je już. Miałeś znaleźć miejsce, w którym będę dobrze widział. A zamiast tego pobiegłeś do leża.
Wybacz. Poniosło mnie.
O, to było naprawdę ekscytujące. Dziękuję. Mam do ciebie jeszcze jedną prośbę. Chciałbym zobaczyć tutejsze pawie podczas rytuałów godowych. Ponoć statko żyje niedaleko stąd.
Możemy tam pójść, ale o podglądaniu godów zapomnij. Skończyły się miesiąc temu.
O, to fatalnie, bo liczyłem na uwiecznienie ich ogonów w pełnej krasie. A może gdybyśmy jakieś spotkali, myślisz, że byłbyś w stanie skłonić je do zaprezentowania swoich wachlarzy?
Co masz na myśli? Ja ogona nie mam i na pewno go sobie nie dorobię.
<laughs> Myślałem raczej o tej waszej wiedźmińskiej magii. Ponoć potraficie wpływać na różne istoty.
A, tak. Mogę spróbować, ale nic nie obiecuję.
Świetnie, to mi wystarczy. Nie wiem dokładnie, gdzie jest stado, ale zaprzyjaźniony myśliwy wskazał mi kilka prawdopodobnych miejsc. Zaznaczę ci je.
No dobrze, to poszukajmy tych pawi. Tak się zastanawiam, dlaczego pawie?
Moja córka bardzo je lubi. Chciałbym jej zrobić przyjemność.
Jesteśmy blisko. Miej oczy szeroko otwarte. Szmat drogi.
Pióro z tylnej części kupra powleczone łojem. Paw niedawno je zgubił, a łój cuchnie w charakterystyczny sposób. Powinniśmy łatwo wytropić stado.
A, miło oglądać Wiedźmina w akcji.
Cii, słyszysz? Nawołują się.
Fantastycznie. Znaczy, że jesteśmy blisko. O, jakie piękne. Gdyby jeszcze tylko rozłożyły ogony.
Spróbuję to załatwić. Znajdź sobie dobre miejsce.
Możesz użyć swojej magii! O, to będzie dzieło sztuki! Uśmiech proszę!
Zaraza. Uważaj! Skolopendromorfy!
Skąd się tu wzięły?
Musiały za nami przypełznąć! Odsuń się!
A! Geralt, ratunku! Bydlaku.
Już po wszystkim.
O, było gorąco. Chyba mam dość wrażeń na dziś. No, to była wspaniała przygoda.
Masz już wszystko, czego chciałeś?
Tak.
W takim razie wracajmy do obozu.
Zwracam wam waszego pana, całego i zdrowego.
Wdzięczniśmy.
Widzicie? Nie było się czego bać.
Dzięki, żeś zadbał o pana hrabiego, Wiedźminie. Dobrze mu zrobiła ta wyprawa, wyraźnie odżył.
Zaczekaj chwilę, Geralt. Pójdę po sakiewkę i uregulujemy należności.
Odżył? Spotkało go coś przykrego?
Nie mówił ci? 10 lat temu jego córka Klarysa spadła z konia. Od tamtej pory nie może chodzić. Jest właściwie przykuta do łóżka. Przed wypadkiem była ozdobą domu, wesołym chochlikiem. Wszędzie było jej pełno. Hrabia często ją zabierał na wycieczki, uwielbiała też zwierzęta. Teraz te jego wyprawy, a właściwie obrazy, które z nich przywozi, to dla niej jedyne okno na świat.
Już jestem. Jeszcze raz dzięki za asystę, Geralt. Co prawda twój wybryk kosztował mnie trochę nerwów. <laughs> Ale ten dzień i tak zaliczam do udanych. Dobrze wiedzieć, że Wiedźmin też ma poczucie humoru <laughs> i potrafi czasem zrobić coś nieszablonowego.
Ta, szalony ze mnie chłopak.
Proszę, oto twoja nagroda.
Dzięki.
Mam dla ciebie jeszcze jedną propozycję. Za jakiś czas organizuję wystawę moich prac dla kilkorga przyjaciół. Może zechcesz wpaść?
Czemu nie, jeśli akurat będę w okolicy?
Świetnie. W takim razie zapraszam do mnie. Zatrzymałem się u przyjaciela. Niedaleko wioski Frankolarz.
Będę. Bywaj.
Chodź, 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 usiądź na kolanka. Chodź, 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 pokażę ci baranka.
Jedziemy! Naprzód! Jedź, Płotka!
To gwardii fika, ten w lochu szybko znika!
Dalej, Płotka, dalej!
Wczoraj wrogowie, dziś wspólnicy.
Wiedźmina trzeba było wzywać, a rycerze to co, się pytam.
Zważaj sobie.
Nasz heros, pogromca bestii.
Kolego, spokojnie. Kolego, spokojnie.
Strzeżcie się, ludziska! Wiedźma jedzie!
Rycerza Miltona to ponoć ta bestia w pancerzu zeżarła. I teraz wszyscy medycy się boją, żeby ich do leczenia zgagi nie porwali.
Nie może być!
Zważaj sobie. Zważaj sobie.
Zarówno samce, jak i samice wijów boklerskich są wyjątkowo drapieżne. Choć na ogół polują w grupie, autorowi tego niezwykłego dzieła udało się uchwycić pojedynczego osobnika szykującego się do ataku. Warto również zwrócić uwagę na łowcę, który choć przecież musi sobie zdawać sprawę z grożącego mu niebezpieczeństwa, z kamienną twarzą wyczekuje na właściwy moment, by zaatakować.
O, Geralt, jesteś. To wspaniale. Pozwól.
Cieszę się, że przyszedłeś. Mam dla ciebie mały prezent. Nie możesz odmówić. Możesz go oczywiście sprzedać, choć będę zaszczycony, jeśli powiesisz go w swoim domu.
Dziękuję. Jeszcze w obozie rozmawiałem z twoimi strażnikami. Opowiedzieli mi o Klarysie. Przykro mi z powodu jej wypadku.
Dzięki. Te słowa wiele dla mnie znaczą.
Jak się miewa twoja córka? Pewnie nie może się doczekać, kiedy wrócisz.
<laughs> Raczej kiedy przywiozę jej prezenty. Dwa obrazy już wysłałem, żeby nie musiała czekać. W drodze powrotnej zamierzam zahaczyć o Dolblatana. Ponoć można tam spotkać Sylwany.
Tak, znam nawet jednego. Nazywa się Tork. Bywa złośliwy, ale za odpowiednią opłatą powinien się zgodzić na wszystko, co poprosisz.
No, brzmi dobrze. Dzięki za wskazówkę.
Pozdrów go serdecznie ode mnie. Widzę, że masz tu wielu przyjaciół i wszyscy wydają się zachwyceni twoimi obrazami.
O, jak się ma tyle pieniędzy, co ja, to przyjaciele lgną do ciebie jak pszczoły do miodu, wychwalając pod niebiosa wszystko, co robisz. Nie twierdzę, że wszyscy ci ludzie to kłamliwi pochlebcy, ale no niestety pewnie większość.
Nie rozumiem. To czemu w ogóle się z nimi zadajesz?
Jestem przedsiębiorcą i muszę przedkładać interesy ponad osobiste odczucia i animozje. Poza tym
Poza tym?
czasem wystawiam jakiś całkiem nieudany obraz tylko po to, żeby posłuchać, jak ludzie wychodzą z siebie, żeby znaleźć odpowiednie słowa w superlatywach opisujące bohomazy. Oczywiście, im bardziej komuś zależy, by mi się przypodobać, tym bardziej chwali moje arcydzieła. <laughs> Ubaw popachy, mówię ci.
Miło było cię spotkać.
Skąd o tym wiesz? Pewnie żeście cały świat objechali.
Kolego, spokojnie.
Handel w lochu szybko znika!